Zadanie dziewiętnaste zapowiada się całkiem ciekawie. Maciek rysuje siatkę ostrosłupa prawidłowego, którego podstawą jest kwadrat ośrodku w punkcie O i boku długości osiem. Czyli zapiszmy sobie już pierwszą daną, to jest osiem, tak? I czy trójkąt A B W, czyli A B W, to jest ten tutaj ściana boczna, o bokach długości odpowiednio osiem, pięć, pięć. Narysujemy sobie go zaraz, bo będziemy go sobie liczyć. O, nawet całkiem ładnie mi wyszło. Eee, tu jest osiem, tu jest cztery, eee, i tu jest pięć, i tu jest pięć. A tu jest kąt prosty. Eee, może być ścianą boczną takiego ostrosłupa. Wybierz odpowiedzi tak lub nie i jej uzasadnienie. I teraz tak naprawdę zanim zaczniemy się zastanawiać, czy tak, czy nie, po prostu policzmy tutaj. Eee, wskazówką będzie to, że tutaj jest przerywa, przerywana linia, zatem po prostu to obliczmy i zaraz zobaczycie, o co chodzi. Tutaj mamy, znowu zróbmy sobie rysunek pomocniczy, pięć, cztery. Nie wiem, czy e, oglądaliście któryś z tam moich filmików, ale mm, jest tam wspomniane o tak zwanym trójkącie egipskim i właśnie tutaj go napotkaliśmy. Nie będę liczył tego stwierdzenia Pitagorasa, tylko od razu wpisuję trójkę, bo po prostu jest trójkąt egipski, nie trzeba liczyć. Ok. E, zatem zwróćcie uwagę, że wysokość tego trójkąta to trzy, czyli w tym miejscu jest trzy, a tutaj ta odległość od O E, O E jest równe cztery, bo to jest połowa C B, połowa boku kwadratu. Zatem wyobraźcie sobie teraz, że zginacie ten trójkąt do środka i będzie to wyglądało mniej więcej tak. Spróbuję to narysować, może mi to naprawdę koślawo wyjść, ale postaram się dla Was. Mamy ten kwadrat i teraz ten bok, tu jest środek, a ten bok będzie sięgał tylko dotąd. Wyobrażacie sobie taki ostrosłup, który, którego ściany boczne nawet się nie dotykają? To byłoby tak, to byłby taki rozwalony ostrosłup. To wewnętrzny, ten taki kwiatek, co mi wyszedł, to po prostu dziura by była, a krawędzie boczne po prostu nigdy by się nie spotkały. <coughs> Przepraszam. Czyli odpowiedź brzmi nie, nie można zrobić takiego ostrosłupa, ponieważ trójkąt A B W jest nie, odległość O E jest mniejsza niż wysokość E W, no przecież nie jest mniejsza, jest większa. O, no i jest ta odpowiedź, zaznaczamy. No i mamy za to o, tylko jeden punkt niestety, no ale no cóż, przynajmniej była zabawa.